Witam Państwa, witam w piąteczek, piąteczek, piątunio. Proszę Państwa, dzisiaj jest dzień picia herbaty. Nie wiem, czy wszyscy Państwo wiedzą o tym, ale taki rzeczywiście dzień jest. I chciałem Wam opowiedzieć o jednej herbacie, króciuteńko, bo informacje dzisiaj są bardzo gorące i to z każdego punktu widzenia, ale o tej herbacie chciałem powiedzieć. Proszę Państwa, to jest rodzaj herbaty. Zawsze w takich słoikach mam. To jest herbata matcha. Pisze się matcha przez CH. To jest herbata japońska, to jest pył herbaciany. To jest po prostu zmielone w pył. Ale dlaczego o tej herbacie mówię? To jest droga herbata, rzeczywiście. Można ją robić jako herbatę, tylko nie zalewać wrzątkiem, tylko temperatura maksymalnie 65-70 stopni. Albo można sobie ją dodać do sera, do potraw. Proszę Państwa, jest to herbata naszych czasów na teraz najlepsza. Dlaczego? Dlatego, że ta herbata zawiera galusan epigalokatechiny. To jest, proszę Państwa, polifenol. I proszę sobie wyobrazić, że to jest 1/3 suchej masy. I teraz chcę, żeby Państwo wiedzieli, że w momencie, kiedy będziecie robić tą herbatę, ona się jakby rozpada, ta substancja, jeśli dostanie wodę w ciągu 15 minut. Więc należy ją spożyć w ciągu 15 minut. Regeneruje, zabezpiecza i regeneruje układ nerwowy. Proszę o tym pamiętać, to jest herbata na teraz. W dniu picia herbaty o tym Państwu mówię. Bardzo ważna informacja, naprawdę proszę mi wierzyć. Państwo wiedzą dlaczego, więc już nie będę tematu rozwijał. Herbata matcha. Pisze się matcha przez CH. Proszę sobie ją po prostu znaleźć i będziecie Państwo wszystko o niej wiedzieć. To jest coś, co może uchronić nasz układ nerwowy, a wiedzą Państwo, z czym mamy do czynienia. Proszę Państwa, rozpoczynamy serwis wiadomości. Więc jakby to Państwu powiedzieć? Rozpocznę może od tego, że pan Donald Trump powiedział, że 35 tych członków Izby Reprezentantów, tych republikanów w Izbie Reprezentantów, którzy głosowali wraz z demokratami, proponując komisję Kapitolu 6 stycznia, powiedział o nich, że oni sobie już nie mogą pomóc. On ma w ogóle ciekawy sposób wysławiania się, pan Trump, w związku z tym tłumaczenie jego jest bardzo trudne, proszę mi wierzyć. On używa takich nietypowych słów, nietypowych zwrotów. Jego się dosyć, dosyć ciężko tłumaczy.
I to sprawia pewną trudność, żeby go zrozumieć. Może to nawet nie jest dobre z politycznego punktu widzenia, ale wiele rzeczy mówi tak, jak się nazywają. Proszę Państwa, w czwartkowym oświadczeniu prezydent Trump argumentował, że podczas gdy Partia Republikańska, jak to on mówi, ma wyższą politykę niż demokraci, to są <laughs> jego sformułowania takie, to demokraci trzymają się razem, a republikanie mówi, że nie, że tego nie robią. Z tego powodu, powiedział Trump, republikanie w kongresie są postrzegani przez wyborców jako nieefektywni i słabi. Marszałek Izby Reprezentantów Nancy Pelosi pochwaliła tych 35 republikanów, parlamentarzystów, którzy dołączyli do demokratów i zagłosowali, no, żeby przyjąć tą ustawę. Prawdopodobnie, z tego co wiem, w Senacie, żeby ta ustawa przeszła, potrzebnych jest 60 głosów, także 10 więcej niż połówka. Proszę Państwa, Izba Reprezentantów również zagłosowała w czwartek, wczoraj, za przyjęciem prawie 2 miliardów dolarów więcej na bezpieczeństwo Kapitolu. Niech sobie Państwo wyobrażą, jak się oni boją w tym Kapitolu, że tam im się coś stanie. I chcą wydać 2 miliardy dolarów na bezpieczeństwo Kapitolu. No, że tak powiem, Izba głosowała tak porówno. 213 głosów za, a 212 przeciw. <laughs> To było w ogóle dziwne głosowanie. To głosowanie też wymaga chyba 60 głosów w Senacie, żeby to przeszło. Jak mówią przedstawiciele demokratów, chodzi o to, jakby każda osoba, która pojawiła się na terenie Kapitolu, była bezpieczna i chroniona. Jakżeż oni się boją, proszę Państwa. Kogo oni się tak tam boją? Oni chcą powołać dodatkowo 200 milionów dolarów funduszu na otworzenie sił Gwardii Narodowej Dystryktu Kolumbia, czyli Washington. Dodatkowych 200 wojskowych, które będą siłami Dystryktu Kolumbia, które będą tam dodatkowo chronić. I to budzi poważne obawy co do dalszej naszej armii amerykańskiej na ziemi amerykańskiej, bo to są takie dziwne po prostu ich zarządzenia i to, co oni chcą wprowadzić. Zresztą powiedział o tym Kay Granger, republikanin z Teksasu.
Proszę Państwa, jeśli chodzi o obywatelstwo Stanów Zjednoczonych, to tutaj powiem Państwu, w ogóle te informacje, które wykopuję, są niezwykle ciekawe. Czasem chciałbym, żeby Państwo zobaczyli moją minę, jak coś czytam. Najpierw jest po prostu zdziwienie, potem po prostu potwierdzam informację i okazuje się, że ona jest prawdziwa. Stany Zjednoczone przyznają obecnie obywatelstwo dzieciom urodzonym w wyniku zapłodnienia pozaustrojowego lub innych metod wspomaganego rozrodu, takich jak macierzyństwo zastępcze. Administracja Białego Domu zmieniła interpretację przez rząd federalny sekcji 301 ustawy o migracji o obywatelstwie, która określa wymagania dotyczące uzyskania obywatelstwa amerykańskiego po urodzeniu. Jest prawo do ziemi oczywiście, jeżeli się normalnie potomek urodzi, dostaje, obojętnie czy tam są rodzice legalnie, czy nie, nie ma znaczenia, urodził się w Stanach Zjednoczonych i dostaje obywatelstwo. Wcześniej rząd wymagał, aby dzieci miały połączenie biologiczne z rodzicami w Stanach Zjednoczonych, aby otrzymać obywatelstwo. A teraz zgodnie z zaktualizowaną interpretacją dziecko może mieć połączenie biologiczne tylko z jednym rodzicem, nawet jeśli ten rodzic nie jest obywatelem Stanów Zjednoczonych. Także absolutne wywrócenie prawa do otrzymania obywatelstwa Stanów Zjednoczonych. Coś absolutnie nowego jest wprowadzanego w tej chwili. Proszę Państwa, a cóż takiego się stało w Teksasie? Gubernator republikański Teksasu Greg Abbott podpisał w czwartek ustawę zakazującą aborcji po wykryciu bicia serca płodu. Powiem Państwu, że byłem w szoku, dlatego że to jest coś nowego. Proszę posłuchać. Nowe prawo ma zacząć obowiązywać w Teksasie od września. Dzięki nowoczesnym urządzeniom wykrycie bicia serca jest możliwe już w szóstym tygodniu ciąży, nawet jeśli zarodek nie jest jeszcze płodem. Nowe prawo przewiduje, że każda osoba lub organizacja niepaństwowa może placówkę dokonującą aborcji lub każdego, kto miał z nią związek, domagać się odszkodowania finansowego w wysokości do 10 tysięcy dolarów. Takie prawo jest, nie? I krytycy takiego rozwiązania twierdzą, że przepisy pozwolą przeciwnikom aborcji zalać sądy procesami nękającymi lekarzy, pacjentów, pielęgniarki, doradców do spraw przemocy w rodzinie, a nawet koleżankę, która zawiozła kobietę do kliniki, czy rodzica, który zapłacił za zabieg, więc przestrzegają Po prostu przed wprowadzeniem tego prawa, no, mają prawo przestrzegać, ale takie prawo ma wejść w stanie Teksas. Proszę Państwa, sekretarz stanu Antony Blinken planuje spotkać się z przywódcami izraelskimi i palestyńskimi w celu omówienia działań naprawczych po niedawnym porozumieniu o zawieszeniu broni, poinformował w oświadczeniu ministerstwo. Wiadomość pojawiła się po ogłoszeniu, że Izrael i grupa terrorystyczna Hamasu zawarły wzajemne porozumienie o zawieszeniu broni, aby zakończyć 11-dniowy konflikt, który rozpoczął się, gdy Hamas wystrzelił rakiety, wszystko Hamas, wystrzelił rakiety w kierunku Izraela w związku z rozprawą sądową mającą na celu eksmisję kilku rodzin palestyńskich we wschodniej Jerozolimie, która wywołała właśnie zamieszki. Pamiętacie Państwo meczet Al-Aqsa, jak płonął i tak dalej. Rzecznik Departamentu Stanu Ned Price powiedziała w czwartek wieczorem, że Blinken otrzymał od swojego odpowiednika w Izraelu potwierdzenie, że strony zgodziły się do zawieszenia broni. No ale tu są jakby rozmowy nie o zawieszenie broni tu chodzi, tylko teraz jak wyrównać wszystkie szkody, proszę Państwa, które powstały. O tym oni będą gadać. No i to będzie jakby rozmowa kompleksowa, która ma jakby wszystko pozałatwiać, prawda? Dlatego o tym Państwu wspominam, bo to jest zapalny punkt na mapie świata i tym się trzeba po prostu przynajmniej od czasu do czasu interesować. Proszę Państwa, to, o czym teraz chcę Państwu powiedzieć, mnie nie zaskoczyło, ale biorąc wszystko pod uwagę, to jest najbardziej gorący materiał w dniu dzisiejszym, który chciałem Państwu omówić i przedstawić. To jest po prostu... Wiedzą Państwo, że ja nie używam brzydkich słów. Jestem, przynajmniej wydaje mi się, że jestem elegancki, ale przydałoby się tutaj. Generalnie, jeśli materiały się podobają, proszę łapkę w górę, bo mogę za chwilę nie wytrzymać i zapomnę o tych łapkach w górę, więc przed tym najbardziej gorącym materiałem, który Państwu przedstawię, będę, proszę nie zapomnieć o tych łapkach, bo są dla mnie ważne. I rozpoczynam to. Jest mi to przykro przeczytać, bo dotyczy to zarówno Stanów Zjednoczonych, jak i Polski. Więc Polonia amerykańska, słuchajcie, moi mili, co się wydarzyło, bo może jeszcze o tym nie wiecie. Administracja Stanów Zjednoczonych zniosła sankcje nałożone na spółkę i prezesa nadzorującego budowę gazociągu Nord Stream 2 w Rosji. Poinformował w środę sekretarz stanu Antony Blinken, mówiąc, że decyzja została podjęta w interesie narodowym Stanów Zjednoczonych. Proszę Państwa, Co my tutaj mamy? Cofnijmy się do 2005 roku. Mam to napisane, żeby tu się w czymś nie pomylić. Pamiętacie Państwo, jak zaczął się budować ten rurociąg Nord Stream 2 przez Bałtyk, omijając wszystkie państwa, Polskę również. I jaka była z tego afera teraz, jak był prezydent Trump w Polsce, jak on rozmawiał z Angelą Merkel, jak obiecał Polakom, że tak, że tutaj Stany Zjednoczone stoją na straży, żeby to nie było budowane i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, to była inwestycja podjęta w 2005 roku, kiedy Gerhard Schröder, były kanclerz Niemiec i prezydent Rosji Putin przypieczętowali umowę tuż przed ustąpieniem Schrödera ze stanowiska kanclerza. To tak było wtedy. On podpisał tą umowę z Putinem, że będzie ten rurociąg z Rosji bezpośrednio przez Bałtyk do Niemiec szedł i po prostu już chwilę potem już nie był kanclerzem. Ale co się stało? Wkrótce po przekazaniu władzy pani Merkel, to są oficjalne wiadomości, to Państwo mogą sobie to odszukać, rosyjski gigant energetyczny Gazprom, będący w istocie filią Kremla, mianował Schrödera przewodniczącym Komitetu Akcjonariuszy Nord Stream AG, czyli byłego kanclerza Niemiec mianował na stanowisko szefa tej jakby korporacji. W 2016 roku Schröder stanął na czele spółki Nord Stream 2, której jedynym udziałowcem był Gazprom. Mówię o tym dlatego, że coś się takiego wydarzyło. No, Amerykanie, mimo że pan prezydent Trump obiecał Polakom i tłumaczył wszystkim, że to jest nie w interesie ani Stanów Zjednoczonych, ani Polski, ani tych wszystkich państw, ani nawet w interesie Niemiec, dlatego że Niemcy się uzależnią od Rosji. No było tak, no było tak, no. Wszyscy żeśmy tutaj wiwatowali, proszę państwa. To teraz oni prowadzili tajne negocjacje z Niemcami, oczywiście za plecami wszystkich, i dogadali się, i to jest pokłosie tego, co się właśnie stało, że administracja Bidena zniosła sankcje i powiedziała: ok, to Nord Stream 2 może być budowany i proszę to dokończyć. Do brzegu, proszę państwa, mają 3 kilometry. Do końca tego roku zakończą Nord Stream 2. Co się z tym wiąże? Ano wiąże się to, Że Polska straci ogromne, ogromne miliardy dolarów na transferach rurociągiem przyjaźni z Rosji do Niemiec różnego rodzaju paliwa, gazy, gaz i tak dalej, bo część z tych rur to jest paliwo, część gaz, część paliwo do petrochemii płockiej, do różnych rafinerii, do niemieckich rafinerii, odbiorców gazowych na terenie Niemiec. Teraz, proszę Państwa, jedyny rurociąg, który mamy z Rosji, nazywa się rurociąg przyjaźni. No on się akurat tak nazywa, nie? Więc nie będziemy tutaj tego po prostu, bo to wiadomo, od kiedy to się w ogóle tak nazywa. Więc teraz mamy stratę i będą ogromną. To są miliardy dolarów, proszę Państwa, pieniędzy za przesył, za transfery do Europy i do Niemiec, tego wszystkiego, co płynęło rurociągiem 2. A teraz, proszę Państwa, Niemcy przestaną odbierać, dlatego że będzie Nord Stream 2. To jest nowoczesny rurociąg, tam wszystko będzie płynąć. I ropa, proszę Państwa, i gaz, i wszystko. I proszę Państwa, to jest bezpośrednio z Rosji przez Bałtyk do Niemiec. Polska i tutaj kraje inne nie mają z tym nic wspólnego. No i stracimy olbrzymie pieniądze na transferach, które żeśmy mieli do Niemiec przez rurociąg przyjaźni. Także teraz nasz rząd, to co ja cały czas mówiłem, że Amerykanie się do nas nie odzywają, nie mamy ambasadora Stanów Zjednoczonych w Polsce, nikt z nami nie chce gadać, a nikt w ogóle z Waszyngtonu do Polski nie dzwoni. Tam nawet jak było to spotkanie niedawno tych prezydentów i tak dalej w Rumunii bodaj, to tam nawet nie doszło do rozmowy prezydenta z prezydentem Stanów Zjednoczonych, więc po prostu nikt w ogóle z nami nie chce rozmawiać, załatwia się interesy za plecami Polaków. Absolutnie. I teraz, kiedy pan Donald Trump bronił Polski między innymi i mówił nam, że ten rurociąg będzie bronił, żeby tam były sankcje i tak dalej, i były jakieś tam sankcje na jakieś tam statki, ale później wyszło, że dwa polskie statki, proszę państwa, budowały ten rurociąg. To jak się dowiedzieli po jakimś czasie Urząd Morski, to cofnął im licencję, prawda? To są po prostu, to ręce opadają. A teraz nagle administracja Stanów Zjednoczonych mówi: ok, rurociąg może być i mówi, że decyzja ta została podjęta w interesie Stanów, w interesie narodowym Stanów Zjednoczonych. Tak głosi komunikat, proszę państwa.
I to jest sytuacja, która jest po prostu niesłychana. Niesłychana. Nie ma ciągłości polityki zagranicznej Stanów Zjednoczonych wobec państw Środkowego Wschodu, wobec Polski. Żadnej. Oni się kompletnie z nami nie liczą. A mnie to w ogóle, to oni sobie robią, co chcą. Ale jeszcze przyjeżdża tu prezydent, obojętnie jaki by nie był, mówi nam tak, a za kilkanaście miesięcy mówią, że w interesie Stanów Zjednoczonych podjęta została decyzja, że Nord Stream 2 może być skończony. No <laughs> proszę Państwa, jak to się, proszę mi wytłumaczyć, jak się Polacy mają czuć? No jak? Dzisiejsze, dalej w komunikacie, że dzisiejsze działania świadczą o zaangażowaniu administracji w bezpieczeństwo energetyczne w Europie, co jest zgodne z obietnicą prezydenta, by odbudować relacje z naszymi sojusznikami i partnerami w Europie. No słyszeli Państwo coś podobnego? Oni tak mówią? No tak, ale z Niemcami, <laughs> proszę Państwa, ale nie z nami. Kto tam z nami będzie relacje jakieś odbudowywał? Nie ma żadnych. Proszę Państwa, szampany strzelają w Berlinie i w Moskwie. Proszę mi wierzyć. Wszyscy świętują zakończenie budowy rurociągu Nord Stream 2. A Polska ze swoim rządem, który nie robi kompletnie nic, nie ma kompletnie żadnej polityki zagranicznej w stosunku do supermocarstwa Stanów Zjednoczonych. Nie ma. Nie ma, proszę Państwa, żadnej, dlatego że oni w ogóle z nimi nie gadają. Znaczy Polacy może by chcieli, ale Stany Zjednoczone nie chcą w ogóle z nimi rozmawiać. W związku z tym nie ma żadnej polityki. No i rozmowy po prostu za plecami się takie odbywają. I teraz mamy efekt tego, co spotkało nas od początku, że Waszyngton nie chce w ogóle z Polską rozmawiać. Odcięli się całkowicie i robią, co chcą. I przedstawiają nam, pokazują nam, jaki jest ich interes narodowy. I proszę mi wierzyć, że nigdy nie będą się z polskim interesem liczyć, bo takiego po prostu interesu polskiego nie ma. Niech im państwo pokażą, gdzie jest. Interes danego państwa, który jest chroniony przez rząd i procedowana jest odpowiednia polityka wewnętrzna, gospodarcza i zagraniczna, wymaga ochrony, wymaga działań dyplomatycznych, wymaga rozmów na arenie międzynarodowej. Nie mamy rządu, proszę państwa, który broni interesu narodowego polskiego. Ja takiego nie widzę. Państwo widzą? Jeżeli państwo widzą kogoś, no to proszę mi powiedzieć, w którym to momencie się stało, że ten interes narodowy tutaj, ten globalny, ten międzynarodowy interes narodowy został obroniony? No ja tego nie widzę. Proszę państwa, Administracja Trumpa wcześniej nałożyła sankcje na wszelkie firmy pomagające rosyjskim właśnie tym, którzy budowali, chcieli budować ten rurociąg, ale nie będę już o tym mówił, bo powiem Państwu, nie chce mi się o tym gadać, bo to jest absolutny blamaż. I to, powiem Państwu, się mleko wylało rzeczywiście, międzynarodowe mleko polityczno-gospodarcze. Jest to przykra sytuacja i po prostu jest mi przykro osobiście i sądzę, że Państwu również, bo wystawianie do wiatru kogoś w ten sposób, mówienie mu tak, a później odwracanie kota ogonem w polityce zagranicznej, to jest, proszę Państwa, przykra sytuacja. Żeby rozweselić Państwa na sam koniec, pamiętacie Państwo, jak mówiłem w stanie Ohio o loterii, tej, która parę milionów dolarów przeznaczono dla osób zaszczepionych, więc ci, którzy się zaszczepią, będą mogli wziąć udział w loterii w Ohio. Wskaźnik szczepień przeciwko wiadomo czemu w stanie Ohio wzrósł po tym, jak gubernator Mike DeWine ogłosił, że 5 mieszkańców wygra po 1 milionie dolarów jako zachęta pieniężna do zaszczepienia się, poinformowali w tym tygodniu przedstawiciele służby zdrowia. Departament Zdrowia Ohio podał w czwartek, że od 14 do 17 maja, proszę Państwa, przez 3 dni wskaźnik szczepień osób w wieku 16 lat i starszych, od 16 lat wzwyż, wzrósł o 28%. 28%. <laughs> Republikański gubernator ogłosił 12 maja program motywacyjny stanu o nazwie Ohio Vax a Million. Tak zachęcają ludzi do szczepień. Niech się mnie Państwo nie pytają o moje zdanie na ten temat. To idzie w eter jakby. Nasze władze się przysłuchują. No i zaraz patrzeć, jak tu zrobią coś w rodzaju loterii, żeby sobie po prostu poprawić humor i żeby się kolejki ustawiły, prawda? Bo ktoś, kto słucha tego z boku, mógłby pomyśleć, że ja żartuję. No nie, no nie żartuję. Prawie w ciągu 3 dni mają 30% wzrost. Więc proszę Państwa, powiem Państwu tak, tak sobie pomyślałem, że zamiast te reklamy, co oni przeznaczyli w tej chwili kilkanaście milionów złotych rząd polski na reklamowanie szczepień w Polsce. Taka jest prawda. Tyle przeznaczyli. Kilkanaście milionów na reklamy, żeby ludzie chodzili. Więc powiem Państwu tak, Trochę na tym świecie żyję. Jeżeli by zrobili loterię dla osób zaszczepionych i powiedzieli im, że dają na przykład 15 losów, będzie wygrywało po 1 000 000 złotych, to gwarantuję Państwu, że tak jak w Ohio, będzie w Polsce 30% przyrost tych, którzy pójdą się zaszczepić, żeby dostać ten los. Jestem o tym przekonany i nie żartuję w tej chwili, bo są pewne sposoby do tego, żeby oddziaływać na wyobraźnię ludzką. I ludzie, proszę Państwa, pójdą na to. Pójdą na to. Państwo myślą, że w Ohio sobie jakiś tam, ktoś tam wymyślił, to jest żart. Nie, to jest prawda. I w ten sposób, no, inny sposób, a powiem Państwu, jeśli chodzi o Polskę w tej chwili. Więc w Wałbrzychu pamiętacie Państwo, że był nakaz szczepień. Pamiętacie? I co powiedział ostatnio, co powiedział prezydent Wałbrzycha, który też chyba jest lekarzem? On, proszę Państwa, dał ludziom 50% zniżki na bilety gdzieś tam do zoo, czy tam do jakichś aquaparków, które są w Wałbrzychu, żeby sobie, ale dla tych zaszczepionych, że zamiast 20 zł zapłacą 10 zł. No to był hojny, prawda? No takie po prostu historie są. No proszę Państwa, trzeba to obserwować. Proszę Państwa, burza idzie, więc <laughs> muszę kończyć, bo jak tu przywalą piorunę zaraz, to będzie niewesoło. Proszę Państwa, taki jest świat. Żyjemy w takim świecie. Serdecznie Państwu dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Bardzo proszę łapki w górę, o komentarze, dlatego że w przyszłym tygodniu rozpoczynamy walkę o najlepszy komentarz i będzie ta książeczka wysłana jeszcze, znaczy tak, w przyszłym tygodniu, to jest od poniedziałku. Serdecznie Państwu dziękuję i zapraszam na kolejny vlog i kolejną okazję spotkania się z Państwem. Dziękuję bardzo, dobranoc.